Ja będę cicho siedział.
Siemaneczko mordeczki, dzisiaj będzie filmik y, konkursowy y, za drugie miejsce. Tutaj y, kolega chciał, żebym sprawdził, porównał granatowe kolczyki z szmaragdowymi. Z tym, że ja jeszcze dodam porownanie najpierw bez kolczyków, później ebonitowe kolce, granatowe i szmaragdowe, bo wczoraj na live, na live właśnie się pojawiły pytania na temat siły i po prostu jak likan bije. Tutaj postać nie będzie dużo jakoś odpalona. Czy be, bez kolczyków widzę, że tu hity są powiedzmy do dziesięć dziewięćset max. Nie, nie siadło chyba ani razu jedenaście ka. Zakładam ebonitowe kolczyki. I jak widać, hity w ogóle się nic nie zmieniły, czyli trzymamy kolce, czy mamy, trzymamy ebonki, to damage jest taki sam. Teraz musimy patrzeć jeszcze metin z respi, zaraz porównamy szmaragdowe i granatowe. Teraz będziemy testowali w granatowych kolczykach. Jak widać, w granatowych kolczykach już wchodzi ponad jedenaście ka, jedenaście, jedenaście sto pięćdziesiąt H max było, tak. I teraz założymy jeszcze szmaragdowe kolce. O, jak widać, w szmaragdowych jeszcze więcej bijemy. Czyli szmaragdowe kolce lepiej się sprawdzają tutaj na, na likanie. Jeszcze w tych szmaragdowych podlecę do jakiegoś innego metka. Teraz walimy w metka i widać jedenaście pięćset coś. Jeszcze teraz dla... Przyłożę jeszcze raz te granaty. Ale widać, że hity po prostu w szmaragdowych są dużo większe. Czy dużo? No są trochę większe.
Czyli dla likana, czyli taki jest wniosek tak, siła likanowi kompletnie nic nie daje, yy, zręczność daje w damage'u, ale najwięcej dodaje, najwięcej dodaje ją średnie obrażenia, bo po prostu yy, mnożą twój damage o ty, tak jak w, na przykładzie tych kolc o pięć procent, czyli czym mocniej będziemy bili, tym, to się, tym yy, po prostu szma, szmaragdowe kolce będą więcej nam dawały. Może być też jeszcze taka sytuacja, że jeśli bijemy bardzo mało, to po prostu y, granatowe kolczyki mogą dać nam więcej niż pomnożone pięć procent ze szmaragdowych kolcy. Dziękuję, pozdrawiamy Ediego, cześć.